O włos od tragedii. Ten chłopak nie był w ogóle wpięty do asekuracji. Na pomoc wyruszył drugi mężczyzna, który za to wpiął się podwójnie. Dotarł blisko tuż przed upadkiem i zdołał chwycić spadającego jedną ręką. Godne podziwu jest nie tylko, że zareagował szybko i mądrze, ale wykazał się wręcz nadludzką siłą, łapiąc dojrzałego chłopaka w locie. To jest spadające pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilogramów. Jak do tego wszystkiego doszło? Chłopak zapomniał wpiąć się i nikt go nie sprawdził, a w połowie zorientował się, ale nie mógł utrzymać. Niestety ten chłopak nie miał już tyle szczęścia. On również zapomniał wpiąć się do asekuracji, ale szedł do samej góry. A potem skoczył. Całe szczęście przeżył, ale ta pani już nie. I niestety zginęła. Wypadek wydarzył się w Polsce na ściance Makak. Czy waszym zdaniem powinien być obowiązek sprawdzenia, czy jest się wpiętym do automatu przez drugą osobę na ściance wspinaczkowej?